Serdecznie wszystkich Państwa witam. Zanim przejdziemy do pracowni angiograficznej, jest taka piękna pogoda, że chcielibyśmy się pochwalić tym, co zrobiliśmy w ostatnim półroczu. Chcieliśmy upiększyć nasz szpital poprzez założenie ogrodów, żeby one były tak ładne, jak ładne jest nasze miasto i, i nasz powiat. Później przejdziemy się obok lądowiska, bo nie wszyscy Państwo widzieli to lądowisko. Nie będziemy tam wstępować, ale na pewno je zobaczymy. Wstąpimy na oddział zakaźny, gdzie udało nam się dzięki Państwu pomocy, zresztą będę o tym mówił, wielu dobrych, życzliwych nam ludzi wyremontować oddział zakaźny. Tam będzie chwileczkę czasu, żeby odwiedzić chorych, ale to już pan doktor Schneider jako, jako szef tej placówki przekaże. No i ten kulminacyjny moment, powoli zbliżymy się do pracowni angiograficznej, gdzie będzie uroczyste przecięcie wstęgi, poświęcenie pracowni, a wszystko o pracowni angiograficznej przekaże nam ordynator chirurgii naczyniowej, pan Marek, doktor Marek Wilczyński. Panie profesorze, serdecznie witamy, proszę się pokazać. Profesor Wroński, <laughs> profesor Wroński przyjechał z Lublina, konsultant wojewódzki do spraw chirurgii naczyniowej z Lublina. Serdecznie zapraszamy, mały spacerek, proszę bardzo. Ja troszeczkę po drodze będę mówił. Na której składa się ta płyta, to płyta lądowiska plus, plus urządzenia nawigacyjne, odremontowane chodniki, drogi, oświetlenia oraz przebudowane główne wejście do szpitala. Był to koszt trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Do tej pory już dwukrotnie lądował helikopter z nas pacjentami do naszego szpitala w celu uzyskania fachowej pomocy. Lądowisko wymiary czterdzieści na czterdzieści metrów kwadratowych, w środku miejsce przyziemienia o wymiarach piętnaście na piętnaście metrów. Bardzo ciekawe jest to lądowisko, dlatego że to jest chyba jedyne w Polsce lądowisko, które zostało wybudowane na gruntach trzech właścicieli. Pana prezydenta miasta Mielca, pana starosty powiatu mieleckiego oraz y, dyrektora y, M P G K Zakład Wodociągi. Y, zgoda buduje, tak, Pani Jego Ekscelencjo. Szanowni Państwo, jesteśmy na oddziale zakaźnym. Przekazuję, pasuje mi przekazać mikrofon ordynatorowi oddziału zakaźnego, panu doktorowi Józefowi Schneiderowi, który Państwa wtajemniczy w pewne rzeczy, które zostały tutaj wykonane.
Ja chciałem po prostu serdecznie podziękować. Tu nie ma co przedłużać, tutaj wszystkie mowy już zostały wygłoszone, uważam. Więc chciałem po prostu serdecznie podziękować przede wszystkim panu staroście za to, że ten budynek mamy w tej chwili w takim stanie, jakim jest. Jeszcze trzy miesiące temu to była ruina. W środku mieliśmy ładnie, na zewnątrz było bardzo źle. Panie starosto, naprawdę Panu, a za Pana pośrednictwem Radzie Powiatu, Zarządowi i Radzie Powiatu serdeczne, serdeczne dzięki. Drugie podziękowanie kieruję w kierunku Pana Prezydenta. Była kiedyś taka śpiewana taka piosenka, jak dobrze mieć sąsiada. I faktycznie dobrze jest mieć dobrego sąsiada. Panie Prezydencie, za wspieranie naszego oddziału serdeczne, serdeczne dzięki. Proszę Państwa, ponieważ oddział w tej chwili pracuje normalnie, czyli leżą pacjenci, więc ja nie mogę wszystkich Państwa zaprosić na zwiedzanie oddziału. Poprosiłbym Ekscelencję, poprosiłbym parlamentarzystów oraz starostę, przewodniczącego Rady Powie-, przewodniczącego Społecznej Rady, pana prezydenta o podejście z nami, żeby zwiedzić oddział. Chciałem przedstawić personel Ekscelencji i żeby Ekscelencja zapoznał się z, z pracą naszego oddziału.
Szanowni Państwo, proszę bliżej podejść. Będziemy świadkami uroczystego przecięcia wstęgi, otwarcia naszej pracowni angiograficznej, po której nastąpi poświęcenie przez Ekscelencję. Bardzo proszę parlamentarzystów, panią poseł, pana posła, pana senatora oraz starostę powiatu mieleckiego o dokonanie uroczystego przecięcia wstęgi, jak również pana ordynatora chirurgii naczyniowej. Zapraszam.
Ale takie porządne te nożyczki, kurczę. Proszę bardzo.
Krzysiu, nie za dużo, nie za dużo wystarczy.
Uprzejmie. No i trzymam, trzymam, żeby to... Trzymam, żeby było. Dalej.
Dobrze. Teraz tu delikatnie. Zacząłem białej. Proszę bardzo. No właśnie. Może.
I księdza biskupa.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze, to jest sztych ostatni dla ciebie. <laughs>
Zapraszamy marszałka do środka. Po poświęceniu naszej pracowni oddaję mikrofon panu ordynatorowi Markowi Wilczyńskiemu. Zapraszam Jego Ekscelencję.
Szczęść Boże.
Będzie pracować tu na co dzień?
Tak.
Pani oddziałowa, jedna i druga.
Tak. Szczęść Boże. Dzień dobry.
O, najważniejsze ręce trzymające nożyczki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wszechmogący Boże, który zesłałeś swojego Syna Jezusa Chrystusa dla tych, którzy się źle mają, prosimy Cię, otocz obfitym swoim błogosławieństwem to miejsce, wszystkich, którzy tutaj będą wykonywać swój zawód, służąc zdrowiu człowieka. Ześlij błogosławieństwo na te wszystkie urządzenia, które również mają służyć dobru człowieka i spraw, aby wszyscy, którzy będą z nich korzystać, czynili to dla dobra ludzi i na Twoją chwałę. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech zstąpi na to miejsce i na osoby w tym miejscu pracujące i tutaj przybywające i niech pozostanie na zawsze.
Panie ordynatorze.
Panie ordynatorze Marku, bardzo proszę. Szanowni Państwo, zanim przekażę, proszę bardzo wejść do środka, bo jest tutaj na tyle jeszcze miejsca, żeby to naprawdę zobaczyć.
Mamy się położyć.
Nie, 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 nie. Nie, jak proszę
Okulary są jakieś.
samo.
Witam szanownych gości. Na początek chciałem się przedstawić. Nazywam się Marek Milczyński, jestem chirurgiem naczyniowym i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku prowadzę oddział chirurgii naczyniowej w Mielcu. Chciałbym przedstawić Państwu lekarzy, z którymi mam przyjemność pracować. To dzięki nim ten oddział funkcjonuje. Są to doktor Janusz Ziebło, specjalista chirurgii naczyniowej, doktor Krzysztof Milik, specjalista chirurgii ogólnej w trakcie specjalizacji z chirurgii naczyniowej, doktor Piotr Gębal w trakcie specjalizacji z chirurgii naczyniowej i pan doktor Stanisław Dec w trakcie specjalizacji z chirurgii naczyniowej. Z oddziałem współpracują również pan doktor Marek Szpunar i Piotr Kusek. Obaj panowie mają specjalizację z chirurgii naczyniowej. Lista ta nie byłaby pełna, gdybym nie wymienił jeszcze jednej osoby. Szanowni Państwo, przedstawiam doskonałego chirurga naczyniowego, pana profesora Jacka Wrońskiego, mojego kierownika specjalizacji i promotora pracy doktorskiej. Obowiązki służbowe zatrzymały w Lublinie pana profesora Tomasza Zublewicza, kierownika Kliniki Chirurgii Naczyń i Angiologii, który nie mógł przybyć na spotkanie. Personelem pielęgniarskim oddziału Kieruje pani Ewa Kapinos. Pani Ewa, proszę. Pielęgniarką koordynującą pracownię endowaskularnej jest pani Danuta Barnaś, a technikiem radiologii, który pomaga nam w zabiegach, jest pani Ewa Niemasek. Chciałbym zaznaczyć, że w oddziale od stycznia dwa tysiące dwunastego roku wykonano łącznie trzysta sześćdziesiąt jeden zabiegów operacyjnych, w tym siedemdziesiąt dziewięć zabiegów ostrych. W sali wewnątrznaczyniowej, w której się znajdujemy, od siedemnastego września tego roku wykonano czternaście zabiegów. Tyle suchych faktów. A teraz chciałbym przedstawić Państwu nowoczesny aparat angiograficzny Siemens Artis Z. Aparat ten wykorzystuje najnowsze technologie firmy Siemens. Bene diagnoscitur, bene curantur. Dobra diagnoza, dobre leczenie. Wydaje się być zasadnym przypomnienie tej starej łacińskiej maksymy, gdyż o powodzeniu leczenia decyduje dobra diagnoza. Urządzenie, które Państwu przedstawiam, umożliwia nam, lekarzom, przeprowadzenie zabiegów operacyjnych w sposób nowoczesny i mało obciążający chorego. Pozwolę sobie teraz przedstawić kilka przykładów, żeby przemówiły do Państwa wyobraźni, ponieważ nic tak nie przemawia jak obraz. siedemdziesięcioczteroletni pacjent <clears throat> z niedokrwieniem prawej kończyny dolnej spowodowanym niedrożnością tętnicy udowej powierzchownej. Na obrazie jest przedstawiona kaniulacja tętnicy udowej powierzchownej po stronie prawej oraz podanie kontrastu, który jest widoczny na obrazie. W kolejnej sekwencji uwidaczniamy miejsce zwężenia. Widoczne są liczne blaszki miażdżycowe w tętnicy oraz rozwinięte krążenie oboczne. Chcieliśmy jeszcze tylko zaprezentować możliwości stołu operacyjnego i ramienia C, także mm, proszę uważać, bo będzie troszkę się ruszał.
Dziękuję bardzo.